I wreszcie jesteśmy. Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich. Booze Masters Freezing Moonshine od chłopaków naszych rodzimych polskich asmodev, pozytywne świry. Znamy ich już z takiej produkcji jak chociażby Priest Simulator, która całkiem nieźle się przyjęła na kanale i dzisiaj mamy okazję przedpremierowo zagrać sobie w ich następną gierkę w postaci bimbrowników, mroźnego bimbru. Wyruszamy na questa, na misję, aby Quella, nasza główna bohaterka, odkryła, jakie tajemnice kryją się w tym pięknym świecie, gdzie myślę, że ze spokojem możemy to nazwać polskim Monty Pythonem. Absurd tutaj będzie się na pewno przewijał, a jak chcecie szybko kolejne odcinki, które Czarek w pocie czoła montuje, to zostawcie łapeczkę w górę na YouTubie, zostawcie komentarz, bo seryjka może być całkiem zacna. Gra! Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa.
Halo widzowie, słychać mnie? No to łapki w górę i jazda z subami. Zapraszam was na autorski stream.
Dobrze powiedziała. Kurwa, hamulec ręczny. Dobra, lecymy. Bandziorem Polskiem.
Ostatnio wielu z was zarzuciło mi, że moja robota to jeden wielki fake. Wasz hejt doprowadził do sytuacji, że moje konto na Pyrtoku zostało usunięte. Dzięki. Mamy przestać robić filmiki o nadprzyrodzonych wydarzeniach, bo rzekomo zmyślam.
Możesz wejść do pałacu.
Zamiast nawiedzonego domu i księdza wampira, tym razem dostaniecie zwykłą relację z mojego życia.
Viking, dziękuję za subika.
Relację z niczego. Widzicie, że transmituję live, zero ściemy, żadnego fotomontażu.
Tak jak w demku, można powiedzieć.
Nic nie dzieje się w mojej głowie ani w waszych głowach. Tu wszystko dzieje się naprawdę. Nic pod publikę.
No i zajeżdżamy. Jest nasz La Sorpresa Motel. Witamy na streamie użytkownika Quella. Parking dość pusty, pewnie nikt tu nie chce zaglądać. Dla mnie to rudera. To my będziemy mieli strumyk cały czas odpalony i ludzie będą na czacie pisać. Kurde, wreszcie będę miał jakąś aktywność na czacie, się poczuję jak prawdziwy streamer. Dobra, wchodzę.
Kto normalny puka do drzwi recepcji?
Zamknięte.
Przepraszam, może pani ciszej? Tutaj się pracuje.
Wkurza pana moje pukanie do drzwi?
Przeprowadzamy badania, a pani pukania do drzwi nie ma w scenariuszu. Długo się pani tak będzie jeszcze szwendać?
Przyjechałam tu odpocząć, więc pewnie zaraz pójdę spać. Jeśli pan nie będzie hałasował, odwdzięczę się tym samym.
Chwila, ja panią poznaję. Pani jest tą taką blogerką, prawda?
Ta, tą, taką.
No, to ja pani na pewno trochę poprzeszkadzam. Potrzebuję pani zasięgów. Do widzenia.
<laughs> No i co no, bezpośredni chłop.
Myślałam, że będzie trochę cieplej niż na polu. Jakim cudem ktoś pracuje w takich warunkach? Przecież tu można zamarznąć. Dobra, stop. Przypominam. To jest live. To nie jest żaden fotomontaż. Nie mam nic wspólnego z tym ciepłym przyjęciem.
Dobra, rezerwacja.
Dobry wieczór. Nazywam się Quela. Miałam rezerwację.
Ach tak, pamiętam. Rezerwacje. Tak, tak, niesłychane.
Niesłychane? To niesłychane, że ktoś rezerwuje pobyt w motelu?
Owszem, właśnie go sprzedałem. Nie dbam o to. Nie dbam o nic.
Chce pan powiedzieć, że...
Że jest pani moim pożegnalnym gościem?
To doprawdy zaszczyt. Sorry, pan serio jest bałwanem, czy to jakaś ustawka?
A nie widać?
Ale dobra, zresztą i tak nikt mi nie uwierzy. Gdzie mam się wpisać? Już nie takie atrakcje jak nawiedzony motel próbowały mnie zniechęcić.
Ja uwielbiam ten absurdalny humor, który jednocześnie jest bardzo mocno przefiltrowany przez takie polskie realia. Wydaje mi się, że... Znaczy, wydaje mi się, że dla kogoś spoza Polski by musiał pooglądać jakichś zagranicznych streamerów czy youtuberów, którzy w to grają, jakie są ich reakcje, to jeszcze bardziej absurdalne by było, ale to jest bez kitu taki przefiltrowany, prosty, ale jednocześnie absurdalny humor, który mi przypomina taką polską wersję Monty Pythona. Wpisz się do księgi gości. A tak, tutaj. Wpisałem się. <laughs>
Okej, zostawiłam panu autograf. Płatność będzie teraz?
Dogadamy to przy kolacji, dobrze?
No, okej.
Przy kolacji, w porządku? Przy pożegnalnej kolacji.
Zrozumiałam za pierwszym razem.
Dogadamy się. Proszę się na razie zameldować. Tu są pani klucze i delikatne ręczniki.
No dobra. Biorę klucze, ręczniki. Idziemy do pokoju. Do pokoju numer 2.
Zamarznięte drzwi.
Aha.
Nie mam w czym tego rozmrozić, idę złożyć reklamację.
Spokojnie, zaraz tutaj coś wymyślimy. Ale prawdziwa polska zima, nie? Chyba w tej chwili. Jak ktoś ogląda na YouTubie albo na czacie możecie napisać, czy u was też śnieg spadł w Polsce? U mnie to tak średnio, ale w Wielkiej Brytanii to śnieg spada raz na 10 lat i paraliżuje na rok cały kraj.
Aha, nagle zamknięte. No spoko, mam w bagażniku skrobak i palnik.
Aha.
Zapomniałam, że przecież tak się wchodzi do pokoju motelowego.
Otwierajmy to. Skrobak i palnik. Mhm. O, skrobak i palnik. Dobra.
Pani streamerko!
Jestem Quela, panie Einstein.
Jaki tam ze mnie Rammstein? Nie rozumiem 50% moich własnych teorii naukowych.
Wow, jeśli się mocno zastanowić, wychodzi, że to aż połowa.
Nie, to tylko połowa. Żeby widz uwierzył w mój geniusz, iluzja musi być kompletna. Dlatego potrzebuje pani talentu do fantazjowania.
Niech pan uważa na słowa, mam palnik i skrobak.
Będzie pani potrzebować jeszcze tego. To odkurzacz mojego autorstwa. Zamienia śnieg w esencję mrozu. Odwdzięczy mi się pani później.
Taki prawdziwy polski, nie? Odkurzacz. Od tego, jak się nazywa? Od Zelmera.
Okej, widzowie. Dobry żart. Teraz to ja mam wrażenie, że wy chcecie wkręcić mnie.
Aha.
Niech wam będzie. Czego się nie zrobi dla kilku subów. Uwaga, będę odkurzać śnieg.
Co mam na czacie? Chyba właśnie osiągnęliśmy nowy poziom ekscytacji. Ej, mój stary tak do domu wchodził za młodu. Ten moment, kiedy potrzebujesz czegoś mocniejszego niż klucz do drzwi. Dzięki Bogu za te palniki, prawda? To jest bardziej dramatyczne niż w filmach akcji. Sprawdź, czy w kiblu i szafie śniegu nie ma. W moim domu zawsze tam jakiś leży. Siusiak 1, 2, 3, że co? Skisłam. Czy to jest legalne? Czy nie ma jakichś przepisów przeciwko odkurzaczom do śniegu? Nie do wiary. KKW, KKW. Nie no, normalnie, czat na Twitchu, nie? Realistyczna gra, widzowie. Odwzorowała kulturę Twitcha 1 do 1. Dobra.
Pozamiatane. Ale zapłaciłam za pokój z klimą, a nie kriokomorę. Idę po farelkę. Przy okazji wezmę torbę z betami. Jeśli mam tu zostać na dłużej, to muszę się urządzić.
No pewnie, że tak. Nie, elegancki ten pokój ma. Ej, z chęcią bym spędził jakiś taki zimowy wieczór w takim motelu. Z bandą jakichś świrów. Brzmi jak świetna przygoda. Ty właśnie, przecież to kurde widać i mój czat na dole, i czat ten w prawym dolnym. Nie, no to na pewno będzie widać, że Quela ma więcej widzów ode mnie. Najgorzej. Farelka, farelka. Gdzie jest farelka? Tu jest farelka, dobra. Podłącz farelkę do kontaktu. A tutaj pewnie. O, dobra, pyk. Bo wysoko te kontakty, kurwa, w Polsce to my nisko mamy te kontakty. Farelka podłączona. Opróżnij zawartość torby na dywan. Wysypuję.
Achtung widzowie! Wysypuję zawartość torby na podłogę. Stały element zameldowania, z jakiegoś niezrozumiałego powodu bardzo przyjemny.
Tak.
Robienie live'a nie dzieje się wyłącznie tu i teraz.
Proszę bardzo. Arcybiskup Kremuwa. Pasuje robota. Gdzie jest krzyż? Na czacie piszą. <laughs> Podnieś.
Tylko część opowiadanej historii to rejestracja.
Piękny tutaj Asmodeus.
Żeby zrobić porządny materiał, zawsze dodaję coś od siebie.
Piękna maska. Pewnie, że tak. I krzyż musi być.
Mieszam zastaną rzeczywistość ze wspomnieniami.
Po Bożemu, po Bożemu. Krzyż damy tutaj. Dobrze, doskonale. I tutaj jeszcze kremówę.
Lubię mieć przy sobie pamiątki, które prowokują skojarzenia.
Pięknie. Coś jeszcze? Rozgość się w pokoju. A, tutaj.
Przyglądanie się teraźniejszości przez pryzmat doświadczeń nadaje reportażowi autorskiego charakteru.
Jeszcze. Tutaj. Pięknie. Tu zamkniemy drzwiczki.
Ktoś puka?
<gasps> Halo, dzień dobry, słucham. Achtung, widzowie. Nie no, muszę tego zacząć używać. Achtung, widzowie.
Właśnie mówiłem, że chciałbym panią zaprosić.
Komu pan mówił?
Sam do siebie mówiłem. Teraz to nasza wspólna tajemnica.
Po prostu zaprasza mnie pan na kolację.
Niczego przed panią nie można ukryć. Do zobaczenia.
Cholera, widzowie, dobrego tego dziwoląga wymyśliliście. Czuję się, jakbym wprosiła się na własną kolację. Przy okazji zrobimy kilka zdjęć na socjalki.
Zdjęcia na socjalki, na Instagramka. Nie ma problemu. Korzystając z trybu fotograficznego, wykonaj dwa zdjęcia jadalni. Jadalnia to tutaj chyba. I tryb fotograficzny. Idealnie. I tutaj. Idealnie. I tutaj też. Nawet trzy zdjęcia zrobiłem. Pasuje. I bałwana też zrobię zdjęcie. A jaki kapelusz zmienił, zoba. Kurde, jakie piwko mają w ogóle? Kolub chyba. Midnight Stout. O kurde, takiego Midnight Stouta bym się napił fest. Nie no, jak najbardziej. Fajny bar w ogóle, jaki klimacik tutaj jest. Już pomijając to, że barmanem jest bałwan, ale no, bardzo lubię takie miejsca. Ciekawych ludzi się poznaje w takich miejscach. Usiądę sobie.
Jedzonko. Proszę wsuwać, póki zimne.
Dziękuję. Dostanę do tego ketchup?
Dobry wieczór, kierowniku. Urządzonko zamontowane. Jedziemy z tym koksiwem.
Znowu będziemy jeść śnieg?
O, dzisiaj biały, super.
Kwela, Jerry, poznajcie się.
Poznaję cię, ale nie oglądam telewizji.
Uznam to za komplement.
Wiesz, że jesteś nam potrzebna?
Pomyłka. Ja nie jestem potrzebna, tylko wy potrzebujecie pomocy.
Wiemy, że nie przyjechała pani tutaj odpocząć.
Ta? Skąd ta pewność?
Bo wrzuca pani storiesy. Przed chwilą rozłożyła pani rzeczy w pokoju.
Chyba nie liczysz, że kogoś interesuje, jak kładziesz się na łóżku i śpisz kołami do góry.
Proponujemy pani spółkę. My dostarczymy materiał, a pani nakręci nam film promujący. Nazywam się doktor profesor i skonstruowałem urządzenie, dzięki któremu tutejsza flora odżyje.
Jestem Jerry. Nie musisz zapamiętywać imienia, bo niedługo wszystkie uczelnie będą je nosić.
Jerry to wybitny alchemik, biolog, barista, bimbrownik, człowiek ciecz. Chcemy wspólnie z panią nakręcić film. Dzielimy się 50-50. Jerry dostanie Nobla, a ja Oscara.
Film o tym, jak powstała najzimniejsza wódka świata.
Co pani na to?
Podzieliliście 100 na 3 i wyszło wam 50-50? Ten Nobel to z ekonomii, czy...
Obojętnie z czego. To ty chcesz rozkręcić nowe konto. My jesteśmy skazani na sukces, tak czy siusiak.
Kartą czy gotówką? Proszę opłacić kolację i pobyt. Wszystko na jednym rachunku, czy płatność oddzielnie? Dobrze.
Może być na jednym.
Bałwan, ty ochujałeś bezpowrotnie? Za tę kwotę wynalazłbym szczepionkę na AIDS.
Chwila, chwila. Nie no, kierowniku. Dopiero co zamontowałem urządzenie. Pan też na tym skorzysta.
O Boże, zapłacę za całość. Zostawiłam portfel w schowku, zaraz wrócę.
Ale jaja, Quella ma własny harem, kekwu. Haha, będzie jeść śnieg. Nie no, ten czat to muszę tutaj spropsować mocno twórców, że czat twitchowski jest odwzorowany 1 do 1, nie? Z poziomem wypowiedzi.
Kurwa, ktoś mi się włamał do auta.
Mój motel, mój parking, moje życie zrujnowane. Doktorze, profesorze, coś ty narobił. Co z umową?
Niesłychane. Moje genialne urządzenie oszalało.
Kurwa, chyba nie nakręcimy tego filmu.
Będziemy musieli zorganizować kolejne wichajstry. Za chwilę zadzwonię do dostawcy.
Przyrzekaliście. Przyrzekaliście mi to. Zaraz wpadnę w nieopisany szał.
Panowie, ktoś mi się włamał do auta. Nie mam portfela.
Natychmiast naprawcie urządzenie.
Byłoby miło, gdybyśmy mogli dostać się do pokoi. Chcę odnaleźć portfel.
Mam pomysł. Za mną. Proszę. Wszystko przewidziałem. Zgodnie z przepowiednią. Kto by pomyślał?
Co? Jaką przepowiednią?
Na pewno jakaś była. Schowajcie się w pokojach. Nadciąga zagłada. Weźcie kilofy.
Całkiem ładnie urządzone. Szkoda, że pokoje gościnne nie są tak zadbane.
To nie jest zadbane. To tylko blady cień dawnej wspaniałości.
Przepraszam, byłam pewna, że mi się podoba.
Straciłem wszystkie obrazy, gdy wściekłe krety, czorty, wpadły w szał, rozniosły po polach i lasach. Krety przeklęte.
Przykro mi, nie wiem co powiedzieć. Czekaj, co? Krety?
Ach jo, nienawidzę kretów. Kretów i grzybów.
Grzybów?
Grzyby trują, tfu!
Mogę jakoś pomóc?
Oddaj mi obrazki. Zapłacę uczciwie. Chcę je zabrać ze sobą.
Obrazki dla bałwana trzeba zbierać, normalna sprawa, jak najbardziej. A grzyby, kurde, zjadłem sobie taki sosik grzybowy z ziemniaczkami, kurwa. Takich świeżych zebranych, kurde, we wrześniu najlepiej. Z lokalnego lasu. No, ten czat w tej gierce na 100% z Twitcha jest wzorowany. No kurde, no szczerze to jest nawet lepszy niż na Twitchu, bo przynajmniej interpunkcji używają. Wy widzowie musicie konkurować teraz z tym czatem, który czat będzie lepszy. Więc też musicie na każdą wiadomość, która jest pisana na tym czacie, musicie pisać na moim czacie, dokładnie.
No nie, moje rzeczy. Co tu się do cholery odkremówia? Patrzcie, wszystko pokradzione. Zaraz porobię zdjęcia miejsca zbrodni.
Zdjęcia miejsca zbrodni, niech będzie. Jedno, drugie, pokradli, kurde, złoczyńcy. Daj spokój. Taśmy, sraj taśmy nawet ukradli złodzieje.
Koleżanko, mówią ci coś książki, ubrania, radio, trymer i takie tam?
To mój pokój, proszę wyjść.
Bo wszystkie te rzeczy dziwnym trafem zniknęły jakoś między twoim wyjściem z restauracji a moim wyjściem z restauracji.
Ciekawe, bo moje rzeczy zaginęły jakoś między moim wyjściem z pokoju, a twoim przyjściem na kolację.
Pozwolisz, że się tutaj rozejrzę?
Nie widzisz, że mieszkanie jest splądrowane?
To może zajrzymy do samochodu.
Lepiej chodź od razu, bo zamierzam stąd wyjechać w ciągu 5 minut.
Oho. Już blokada na koło założona. Gdzie blokada?
Co pan robi?
Koło ukradzione.
Właśnie chciałem pani zamontować koła, bo ktoś...
Ty podstępna marchewkowa szujo! W co ty pogrywasz? Nici z naszej umowy. Zmywamy się stąd natychmiast. Podwieziesz nas?
Nigdzie się nie zmywacie natychmiast. Proszę się wywiązać z umowy albo...
Albo co?
Albo zobaczysz.
Szczwany lis, pomożesz nam? Nazbieraj trochę lodowej pszenicy. Musimy działać szybko.
Może jaśniej?
Nie uspokoi się, jeśli szybko nie naważymy mu gorzały. Ten, co go rozdupcyło przed chwilą, na pewno spowodował wzrost kilku roślinek.
Mam być twoją kobietą na posyłki.
A potrafisz obsługiwać destylator? No właśnie. Teraz tkwimy w tym gównie razem. Nazbieraj roślinek.
Co to za umowa?
Nazbieraj roślinek. Wszystko ci wytłumaczymy.
Mocno się utożsamiam z tym bałwanem. Nie dość, że jestem bałwanem, to też potrafię się nieźle wkurwić, jak ktoś mi gorzały szybko nie naważy. O, dobra, mamy to. Pogadaj z Jerrym. Już trochę ich ma. <laughs> Nie mogę z tego czatu. Nawet Backseat Gaming oni tutaj <laughs> zastosowali. Piękna sprawa. Każdy, kto kupi tą grę, a polecam kupowanie gier i wspieranie gier od Asmodeva, bo chłopaki dobrą robotę robią, dobry przekaz leci. To teraz każdy, kto gra w Booze Mastersy, będzie mógł się poczuć jak prawdziwy streamer. Mało tego, zachęcam, jak gracie w Booze Masters, to żeby odpowiadać na ludziom z czatu, na to, co piszą.
Co? Tylko tyle?
Lodowa pszenica? Co to za czary?
Gdzie magia nie może, tam naukę poślę. To wzgórze pełne jest fantastycznych roślin.
To znaczy, że mają jakieś fantastyczne właściwości?
To znaczy, że to głupie chwasty, których wyrzekła się natura. Nie są w stanie rosnąć, bo wyrastanie z mrozu jest wbrew logice. To bezsensowne rośliny.
Mamy odmienne zdanie w tej kwestii.
Według moich obliczeń rośliny te będą miały fantastyczne właściwości. W rzeczy samej natura nie pomogła im przetrwać, ale od czego jest człowiek?
Czyli te roślinki tutaj
Jeśli wierzyć bałwanowi, wódka pozyskana z lodowej pszenicy daje pewne supermoce. Dokładnie to nie wiem jakie, ale pewnie warto spróbować.
to najbardziej absurdalne wytłumaczenie, jakie w życiu słyszałam. Jak mają uwierzyć w to przykładowo subskrybent Jakub23, skoro sama w to nie wierzę?
Proszę nie wpadać w panikę, ale sytuacja wygląda tak, że...
Mamy przedupcone! Musimy współpracować.
Przedupcone!
Wy zajmijcie się naprawą radiatora, ja przygotuję destylator. Nie wierzę w ten głupi plan, ale innego nie mamy. Bałwan musi dostać beczkę wody.
W takim razie mam dla was złą wiadomość. Zebrałam wszystkie, albo prawie wszystkie potrzebne rośliny. Jeśli to zbyt mało, to będziemy musieli ochrzcić gorzałę.
Doktor, mam zawał. Ta kobieta wpędzi mnie do urny. Rozsypcie moje prochy w Bałtyku.
Pani Quello.
Doktorze, prosiłam, żeby mi mówić po imieniu. Jesteśmy uwikłani w jakiś groteskowy survival, więc musimy czuć się drużyną. Skróćmy dystans, okej?
Quella. Jasne, wybacz. Jeśli roślin jest zbyt mało, będziemy musieli je zasadzić i skorzystać z radiatora. To to urządzenie, które eksplodowało przed motelem. Radiator sprawi, że rośliny będą odrastać w nieskończoność. Trzeba tylko umieścić je na żyznym śniegu.
Wiesz, jak się sadzi rośliny?
Nie.
No po prostu podchodzisz i sadzisz.
Mhm, wszystko jasne.
Niedaleko motelu jest farma. Zasadź rośliny, a ja przygotuję radiator. Będę potrzebował wichajstrów. Wybuch rozniósł je pewnie na wszystkie strony świata. Gdybyś natknęła się na jakieś.
Mam zebrać 7 i przyzwać smoka, który spełni życzenie?
A masz urodziny? No właśnie, masz. Weź moje rękawiczki. Lepiej nie dotykaj wichajstrów gołymi ręcyma, bo osiwiejesz.
Gdy naprawimy urządzenie, dowiesz się, do czego służy esencja mrozu.
Dobra. No i łatwiutko. Czy ja wziąłem tutaj te rękawice? No, chyba wziąłem. Chyba mi dali po prostu, pasuje robota. Zasadź lodową pszenicę. Dobra. O, i możemy już podnosić te, zobacz. Daj wichajstry doktorowi, profesorowi, który stoi przy maszynie. To tutaj stoi, no.
Ale jesteś dzielna, że mi przyniosłaś te wichajstry. Teraz będę mógł naprawić radiator. Będziemy mogli zwiększyć jego zasięg. Wystarczy, że zgromadzimy więcej wichajstrów. Teraz dowiesz się, do czego służy esencja mrozu. Jak myślisz? Po co odkurzałaś śnieg?
Po nic?
A, guzik, prawda. Dzięki esencji mrozu możemy zwalczyć głód na świecie.
Tak? Naprawdę?
Nie, tak tylko żartuję. Esencja wpływa na wzrost plonów, które znajdują się w zasięgu radiatora. Przekonaj się sama, wystarczy napełnić bak.
Czemu mnie to tak śmieszy? Dzięki esencji śniegu będziemy mogli zwalczyć głód na świecie. Naprawdę? Nie, tak sobie żartuję. <laughs> Piękne, piękne.
Pyk. Ciekawe, jak duża jest mapa. Nawet w Priest Simulator, nie? To tam trochę było tych wiosek i innych takich. Oj. No, chyba gra jasno daje znać, że nie tędy droga. Streamerka, czy planujesz podróż do innej magicznej krainy? Mam na myśli Świnoujście. Czy macie jakieś ulubione cytaty z gier? Mój to, gdy próbujesz pozbyć się księdza, przynosi się do innej parafii. Tak samo jest z klątwą. Tajemnicze postaci pod oknami to tylko widma czy fani? Ksiądz wampir. Nie no, czat żyje własnym życiem. Czy to już wyrosło? O, wyrosło. Chyba teraz będziemy pędzić bimber, jeśli dobrze pamiętam.
Teraz proszę jaśniej o waszej umowie z bałwanem.
To są skomplikowane sprawy.
Pilnuj procedury, Jerry!
Nie potrzebuję tych bzdur. Sam wymyśliłem ten przepis i wiem, że nie działa.
Obiecałeś mi wyjaśnienia, człowieku ciecz. Możemy współpracować, żeby się stąd ulotnić, ale nie będę waszą służącą.
Dostaliśmy od gospodarza zezwolenie na przeprowadzenie badań, ale nie upoważnił nas do zniszczenia motelu. Moje urządzenie okazało się wadliwe. Mieszkamy tu za darmo, ale zobowiązaliśmy się do wyprodukowania najzimniejszej wódki świata. Takiej, co ją możesz zabrać na plażę w Barcelonie i sączyć cały dzień.
Tę część w miarę rozumiem, tylko po co bałwanowi wódka?
A po co człowiekowi wódka? Tak ten świat został stworzony, że pić trzeba.
Nie wnikamy w preferencje pana Zerokarotena.
Mądrze powiedziane.
Tu jest cała umowa.
Której nie musimy realizować. Mamy klienta na gorzałkę. Transakcja barterowa. Gość prześle nam wichajstry. Jeśli wzmocnimy generator, wyrosną kolejne rośliny.
Wśród nich będzie taka, która pozwoli na wytworzenie paliwa. Skonstruuje skuter śnieżny, dzięki któremu uciekniemy pod osłoną nocy.
Wątpię. To znaczy plan zajebisty, tylko że uwzględnia magiczne właściwości roślinek. Uwaga! Zademonstruję teraz, ile warte są wasze krzoki. Kurwa, zamarzłem.
Niesamowite! Uzyskałeś najzimniejszą wódkę świata.
Ogrzejcie mnie!
Pominąłeś składnik. Quella, zamierz się tym przepisem.
Kurwa, a co ze mną?
Uspokój się, przyjacielu. Potrzebuję czasu, żeby wymyślić antidotum. To znaczy, ty potrzebujesz.
Skąd będziemy brać składniki?
Zamontowałem urządzenie połączone z magazynem Zero Karotena. Nasze zasoby są uzupełniane automatycznie. Wydaje się, że nasza przygoda dobiega końca. Mam nadzieję, że kręciła pani uważnie.
Zanieś karotenowi wódę i niech zrobi mi herbatę.
Oho, lecimy. Jak w Breaking Bad. Science, bitch!
Jaki jest dobry soundtrack jest w tej gierce, nie? W Booze Masters. Priest Simulator też był klimacik, ale tutaj jest taki lata 80. vibik.
To nie to.
Zrobiliśmy wszystko krok po kroku tak samo.
Ho, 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 wódka zamroziła. Najzimniejsza wódka świata. Lodowata jak skandynawski kryminał. Zabieram.
Nie zadziała.
<laughs>
Do tej poprzedniej wrzuciłem ten głupi kwiatek z restauracji.
Śmieszy za każdym razem.
Jak to po co? Dla jaj, ale okazuje się, że to kwiat lodowej marchwi jest naszym świętym Graalem.
Marchwi. Wyhodowanie tego będzie wymagało.
Nawet nie wiem, jak stworzyć tak potężny radiator.
Nie obejdzie się bez wichajstrów. Na szczęście nasz kontrahent przesłał zlecenia.
Zabieram. Mroźna niczym norweski kryminał. Zabieram. <laughs>